Ten problem towarzyszy niemal każdej termomodernizacji spółdzielczych budynków. U sporej części mieszkańców radość z docieplania ich bloku kończy się w momencie, gdy dowiadują się o tym, że muszą usunąć wszystko, co wcześniej zrobili na swoim balkonie. Problem ten pojawił się ostatnio w budynku numer 9 na osiedlu Jagiellońska.
Przy dociepleniu wyszedł problem między lokatorami a firmą, bo firma zgodnie z audytem energetycznym, który został założony, że musi skłócić stare istniejące szlychty, dostać się do starej izolacji, obróbki blacharskie trzeba usunąć. No i problem polega na tym, że mieszkańcy burzą się, że oni nie dadzą skuć.
Mieszkańcy muszą jednak wiedzieć, że jest to ich obowiązek. Do tego, aby skutecznie docieplić budynek, niezbędne jest wykonanie konkretnych prac na balkonach czy loggiach.
Jest w tym pierwszym momencie odgrzybianie istniejącego stropu lodży, później wykonana nowa izolacja przeciwwilgociowa, nowa obróbka blacharska i wykonana nowa szlichta. I ponadto jeszcze podniesiona barierka zabezpieczająca do wysokości 1,10 m, bo stare po prostu barierki były przyniskie.
Wobec stanowczego oporu administracja osiedla ma tak naprawdę dwa wyjścia: albo postarać się przekonać protestujących mieszkańców, albo przerwać termomodernizację i przenieść się z pracami na następny blok. Lepsze jest zawsze to pierwsze rozwiązanie.
Każdemu tłumaczymy indywidualnie, bo grupowo no niestety nie można przekrzyczeć tych ludzi, każdy krzyczy swoje, każdy się upiera na swoim, no ale indywidualnie niektórzy po prostu zrozumieją to i udostępniają, chociaż z wielkimi problemami.
Tak więc mieszkańcy, którzy mają zamiar ułożyć płytki na swoich balkonach lub loggiach, lub też je zabudować, niech lepiej poczekają, aż ich blok zostanie docieplony. Pozwoli to uniknąć takich sytuacji jak ta opisywana. W nocy z 14 na 15 lutego w ofercie naziemnej telewizji cyfrowej pojawiły się dwa nowe kanały: dziecięcy TVP ABC i Telewizja Trwam. Tego samego dnia trafiły one także do oferty spółdzielczej kablówki.
Operacja została przeprowadzona przez naszych techników w sposób w miarę sprawny, myślę, nie było problemów, aczkolwiek trochę to się nałożyło z problemami, które wynikły z problemów technicznych, konkretnie zasilaniowych w centrum nadawczym TVP na Woronicza.
Po problemach nie został już na szczęście nawet ślad. Przed pojawieniem się nowych kanałów na klatkach schodowych bloków zawieszono kartki z informacją o tym, co należy zrobić, aby móc je odbierać. Nie jest to nic skomplikowanego.
Było niezbędne, aby przeskanować, czyli przestroić ponownie swoje urządzenia, czyli telewizory, tam gdzie są moduły dostępu i karty, ewentualnie dekodery zewnętrzne telewizji cyfrowej kodowanej lub DVB-T w pakiecie podstawowym plus.
Nowe kanały są dostępne tylko w telewizji cyfrowej.
TVP ABC no niestety w analogu nie będzie, bo jak Państwu wiadomo, analog sukcesywnie jest jakby zwijany i myślę, że za kilka miesięcy, chyba już raczej po przerwie wakacyjnej, kolejne programy będą niestety musiały być przenoszone do oferty telewizji cyfrowej.
Z tego samego powodu w ofercie analogowej nie ma również telewizji Trwam.
Były takie już telefony, dlaczego nie ma tego programu telewizji Trwam w pakiecie tak zwanym socjalnym. No niestety nie ma go, dlatego że tam w tym pakiecie mogą się mieścić tylko i wyłącznie programy, które były nadawane i mają koncesję na program, miały koncesję na programy nadawane analogowo, czyli 7 programów plus program lokalny. I więcej miejsca nie ma.
A będzie go coraz mniej, bo nie od dziś mówi się o tym, że spółdzielcza kablówka musi stopniowo odchodzić od sygnału analogowego. Warto więc, aby ci wszyscy, którzy ciągle przy nim są, pomyśleli już o przejściu na cyfrę.